Bardzo się cieszę. E, tak powiem szczerze, nie byłem, nie jestem do końca zadowolony z tej walki, e, ponieważ przez cały tydzień byłem chory. E, przez tą chorobę nie byłem na treningach i nie miałem tak dużej kondycji.
No ale w walce sobie z tym e, przeciwnikiem radziłeś świetnie. E, wyglądałeś na, e, bardzo dobrze zmotywowany. E, co tata mówił przed walką i w czasie walki? Jakie rady słyszałeś?
Przed walką mówił, że żeby pracować cały, cały czas przednią ręką, nie zaskakiwać siebie i robić zejścia, dużo zejść.
E, troszkę w innym anturażu niż zwykle, niż na co dzień. E, walka pierwsza w T V P, e, duża gala. Jak sobie poradziłeś z taką presją?
Presji tak naprawdę też za dużej nie miałem. Już jestem przyzwyczajony do tego typu imprez.
To dobrze, to dobrze o tobie świadczy, że generalnie z chłodną głową wchodzisz do ringu, a to chyba bardzo ważne.
Tak.
E, jak dalej? Teraz chwilka odpoczynku, co będziesz? Kiedy masz jakieś walki w planach? Jak to wygląda? Jak twój kalendarz startowy?
W planach na razie mamy przyszłe Mistrzostwa Polski. Nie znam jeszcze dokładnego terminu. W wakacje myślę, że będzie jeszcze jakiś obóz i wszystko.
Generalnie zadowolony.
Zadowolony.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.